Dzień dobry Państwu, witam serdecznie na takiej konferencji, briefingu stojącym w naszej siedzibie. Gościmy dzisiaj kierownictwo Wspólnoty Samorządowej Powiatu Włocławskiego na czele z byłym wicestarostą panem Markiem Jaskulskim, z panem burmistrzem Wojciechem Zawickim, wieloletnim radnym powiatowym panem Jerzym Donajczykiem, panem Wiktorem Muratowem i Zdzisławem Krzyżanowskim, oczywiście w obecności też pełnomocnika wyborczego Kamila Stęcznego. Proszę Państwa, za chwilę oddam głos panom, dlatego że wiele lat współpracowaliśmy razem ze sobą i to jest struktura, która ma bardzo duże poparcie w powiecie włocławskim, największym w województwie kujawsko-pomorskim. Cieszy mnie to, że panowie dzisiaj chcą publicznie przedstawić to, co mi deklarowali, czyli popierają moją osobę na funkcję senatora Rzeczpospolitej Polskiej z tego okręgu włocławskiego. Bardzo proszę, panie Marku.
Szanowni Państwo, trzynastego października odbędą się wybory do Sejmu i Senatu Rzeczpospolitej Polskiej. Jest to dzień, w którym suweren naród ma największą władzę i trzeba ten dzień wykorzystać, możliwość wybierania wykorzystać. My jako wspólnota samorządowa rok temu odbyły się wybory, wygraliśmy te wybory do powiatu. Jednak pragnę podkreślić, że mimo że wygraliśmy, to jednak nie rządzimy, ponieważ partyjniactwo, partie wzięły górę nad samorządnością. I dobrze się dzieje, że ordynacja przynajmniej do Senatu zezwala osobom nie z partii na własny rachunek, że tak się wyrażę, jest to ordynacja większościowa, startować, ponieważ daje to szansę lepszej współpracy. Tym bardziej, jeśli kandydat zaczynał, swoje korzenie ma w samorządzie, a tak się szczęśliwie składa, że nasz kandydat, mimo że już trzy kadencje był posłem Rzeczpospolitej Polskiej, to jednak duże sukcesy odnosił, zaczynał, startował najpierw z siostrzanej dla nas wspólnoty, Włocławskiej Wspólnoty Samorządowej. Jest to ogromny jego atut. Myślę, że to się przeleje na współpracę jako posła z powiatem, który się bardzo rozwija, niemniej jednak ta współpraca jest nadal potrzebna. My nie jesteśmy żadną partią polityczną. Bardzo pozytywnie zareagowała i otrzymałem upoważnienie, aby w imieniu naszych członków wesprzeć naszego kandydata. Uważam z tych wszystkich, którzy tu startują, najlepszego, najbardziej doświadczonego i przewidywalnego. My zawsze jako samorządowcy uważamy, przynajmniej większość z nas, że należy popierać swojego człowieka, ponieważ już go znamy, znamy jego zalety, jest przewidywalny, gwarantuje to, że będzie z nami współpracował, że będzie tutaj przebywał. Tym bardziej pan Nasz kandydat, pan Łukasz, pochodzi z Włocławka, korzenie ma z Kowala, czyli jest po prostu naszym człowiekiem i uważam, trzynastego października wszyscy poprzyjmy pana Łukasza Zbonikowskiego, abyśmy mieli z Włocławka senatora Rzeczypospolitej Polskiej.
Bardzo dziękuję za to poparcie. Chciałem oddać głos też wieloletniemu, bardzo doświadczonemu i znanemu samorządowcowi, panu burmistrzowi Brześcia Kujawskiego, Wojtkowi Zawickiemu. Bardzo proszę.
Byłemu burmistrzowi, <clears throat> obecnie radnemu powiatu, powiatu włocławskiego, ziemskiego. Przez dwadzieścia lat pracy w samorządzie brzeskim miałem okazję stykać się i spotykać w różnych sprawach z obecnym jeszcze panem posłem Łukaszem Zbonikowskim. To, co po-, powiedział poprzednik, przewodniczący Wspólnoty Samorządowej, dziś patrzymy na to, aby wspierać ludzi młodych, a jednocześnie już doświadczonych, ludzi wiarygodnych, którzy mimo że w ostatnich latach ym, na pewno mieli ciężki los w przebiciu w sprawach powiatu ziemskiego włocławskiego, czy nawet Włocławka, starał się na wszelkie sprawy samorządowe wspierać i na miarę swoich możliwości rozwiązywać. Wierzę, że ta współpraca tego lokalnego, najmłodszego, przyszłego senatora w naszym powiecie włocławskim, Włocławku, przyczyni się do współpracy z wszystkimi samorządami. Mnie jest blisko to, że dotychczas działał w Prawie i Sprawiedliwości. Dlatego też dziś, startując z niezależnego, z niezależnego stowarzyszenia, śmiem twierdzić, że swoją, swój pogląd, swoją ideę będzie, jeżeli zdobędzie mandat senatora, będzie wspierał słuszny kierunek rozwoju naszego kraju. Dlatego zwracam się do wszystkich ludzi, którzy mnie znali przez dwadzieścia lat, aby poprzeć na senatora kandydata Łukasza Zbonikowskiego jako dobrego i wiarygodnego przyszłego senatora.
Bardzo panu dziękuję.
Chciałbym jeszcze oddać głos panu Zdzisławowi Krzyżanowskiemu, też radnemu odpowiedzialnemu za sprawy pracy w powiecie. Proszę bardzo.
Tak, dzień dobry, witam serdecznie. Drodzy Państwo, chciałbym poprosić e, poprzez media całe społeczeństwo okręgu numer trzynaście, czyli okręgu, w którym startuje do Senatu Łukasz Zbonikowski, o poparcie dla niego. Otóż jest to jedyny kandydat, który jest przeszłością bez P Z P R-owską, e, prawicowy i mam nadzieję, że jak do tej pory, czyli przez te trzy kadencje pracował dla społeczeństwa powiatu włocławskiego, będzie pracował dla całego okręgu trzynastego. Jest gwarantem tego, że będzie naprawdę dobrze pracował, jest wykształcony prawnikiem. Wydaje mi się, że to jest najlepsza kandydatura, jaka mogła nas tutaj spotkać na obecną chwilę. I bardzo proszę jeszcze raz o poparcie dla Łukasza Zbonikowskiego.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, przy tak dobrym poparciu naprawdę pozostaje mi tylko podziękować i trzymać kciuki, żeby społeczeństwo Kujaw i ziemi dobrzyńskiej, a więc ten okręg, który tworzy okręg numer trzynaście i daje szansę na jeden, jedyny mandat senatorski, że będzie on naprawdę nasz, lokalny, wypracowany siłami wyborców. Myślę, że to była wielka wartość, bo taki senator obdarzony takim właśnie zaufaniem, a nie gremiów partyjnych, ma ogromną moc i ma ogromne zobowiązanie do pracowania właśnie tylko i wyłącznie dla mieszkańców tego regionu. To przejawiało się w wystąpieniach tu moich szacownych przedmówców. Ja to chcę zagwarantować. Ja jestem pewien, że jeżeli udałoby się w ten sposób, wykorzystując ordynację większościową, bezpośrednią, jednomandatowy okręg wyborczy, czyli wyborcy decydują i tylko ten kandydat, który ma największą liczbę głosów, wygrywa, na pewno on będzie w największym stopniu związany właśnie problemami, sprawami i dobrem e, mieszkańców Kujaw i ziemi dobrzyńskiej, przede wszystkim Włocławka i powiatu włocławskiego. Bardzo dziękuję za ten głos. To jest dla mnie wyróżnienie i pewna też wspaniała laurka za lata pracy tutaj w terenie. Parlamentarzysta musi współpracować z samorządowcami, musi współpracować z lokalnymi wspólnotami mieszkańców, a właśnie wspólnota samorządowa wykazywała się chyba największym zaangażowaniem w sprawy ludzkie, nie partyjniactwem, chociaż cieszy mnie to, że zawsze byli o, o, o kierunku prawicowym, że często personalnie nawet wspierali listy Prawa i Sprawiedliwości i to nie tylko do samorządu, ale i do parlamentu, a więc ta współpraca naturalnie światopoglądowo pasuje i tutaj myślę, że panowie znają mnie, dlatego wiedzą, że ja się nic nie zmieniłem. Ja jestem tym samym człowiekiem o tych samych poglądach, światopoglądzie i dlatego nie mają żadnej obawy postawić na mnie, a nawet zaagitować, żeby społeczeństwo też mi zaufało. I o to prosimy. Bardzo dziękuję za to wsparcie. Jest ono naprawdę dla mnie cenne i wiem, że w gronie takich przyjaciół to można tylko wygrywać.